Jesteśmy na Wydziale Fizyki, Astronomii i Informatyki Stosowanej Uniwersytetu Jagiellońskiego w budynku Instytutu Fizyki przy ulicy Reymonta 4 w Krakowie. Możecie Państwo zobaczyć wszelkiego rodzaju proste i bardziej skomplikowane doświadczenia fizyczne. Można również własnymi rękami skonstruować bardzo proste urządzenia typu peryskop, spektroskop. Można zaznajomić się z nowymi technologiami, w szczególności zbudować sobie coś z klocków Lego. Można również z technologiami informatycznymi się zaznajomić, jak również z bardzo prostymi zjawiskami fizycznymi i poznać, skąd one się biorą i na czym polegają. Sądząc z tego, co widzimy tu od godziny 17, zainteresowanie jest bardzo duże. W zeszłym roku mieliśmy około 3000 uczestników. W tym roku zobaczymy, jaka będzie liczba, ale Państwo widzicie, że w tej chwili jest bardzo dużo. Chciałam zwrócić uwagę, że w tej chwili około 300-400 osób siedzi na wykładach.
Na tym stanowisku prezentujemy kilka doświadczeń pokazujących zjawiska związane z przepływem prądu elektrycznego, wytwarzaniem ładunków elektrycznych, no i różnego rodzaju doświadczenia, które można lub też nie wolno wykonywać w domu. Takim typowym doświadczeniem, do którego zachęcamy, aby wykonać je w domu, jest wykonanie głośnika z kubka po napoju, do którego przytwierdzamy sobie cewkę, przez który podłączamy bezpośrednio do odbiornika radiowego. Z kolei doświadczeniem, do którego nie zachęcamy, wręcz wzbraniamy, żeby wykonywać w domu, jest tak zwany świecący ogórek. Doświadczenie bardzo efektowne, w którym ogórek zaczyna świecić, jednocześnie wytwarzając spore ilości takiego nieprzyjemnego odoru. Niemniej jednak cieszy się on bardzo dużą popularnością, no i gromadzi największą ilość publiczności. Tak duże zainteresowanie może świadczyć o tym, że istnieje zapotrzebowanie na to, żeby kształcić społeczeństwo właśnie w kierunku nauk ścisłych, w szczególności w kierunku fizyki.
Będę próbował wytłumaczyć słuchaczom, widzom, w jaki sposób astronomowie odkrywali i wciąż odkrywają planety krążące wokół innych gwiazd. Czyli postaram się opisać kilka takich najpowszechniej stosowanych metod detekcji planet krążących wokół innych gwiazd. Zakładam, że widownia przychodzi, bo jest ciekawa świata i myślę, że dzisiaj jest podobnie. Wydaje mi się, że rola takiej na przykład właśnie Nocy Naukowców jest nie do przecenienia. To znaczy, jeżeli tu kilka tysięcy ludzi przyjdzie i cośkolwiek się dowie o tym, jak działa GPS w sąsiedniej sali albo czy istnieje życie poza Ziemią, no to dobrze, tak mi się wydaje.